Na regatach Unity Line jestem po raz pierwszy.
Piąty, czwarty.
Oj, czwarty.
Oh, that was the sixth time. Sixth, yes.
Myślę, że 11.
I'm very pleased to be here and I hope to have good fun, but I'm sure it will. <laughs>
Ja, nochmal erstmal herzlich willkommen. Und wir sind natürlich sehr geehrt, dass die Unity Line dieses Jahr die Marina Kröslin als Zwischenhafen gewählt hat. Deshalb sind wir froh, dass ihr alle hier seid.
Czujemy się dumni z tego, że Marina mogła Was gościć dzisiaj i myślimy, że w następnych latach również się spotkamy.
Podoba mi się klimat imprezy, jest dużo braci żeglarskiej, wszyscy się znamy. Głównie pływam tutaj dla znajomych i przyjaciół, prawda, i dla własnej przyjemności z żeglowania.
No bo to fajna impreza jest. Najlepsza impreza na Bałtyku.
Bo to wspaniałe regaty po pierwsze, po drugie, bo tutaj zacząłem trenować do mojego mini transatu. To były pierwsze regaty morskie, których na swojej łódce startowałem i bo są wspaniałe regaty.
Generalnie duży szacunek dla 107 jachtów i 403 uczestników tych regat. Dla samych Państwa duże brawa. Pobijcie dla siebie. Ręka o rękę, bardzo proszę.
Also jetzt möchte ich mich bei allen.
Jasne, że tak. Koniecznie.
Oczywiście, że tak.
Przybądźcie, zwyciężajcie i bądźcie z nami. Zapraszam za rok. Bardzo dziękuję serdecznie.
Hiermit erkläre ich die 12. Unity Line Regatta für beendet und laden wir euch herzlich ein für die 13. Unity Line Regatta im nächsten Jahr 2013. Dankeschön.